Dzień dobry Państwu. Przed Wami tutaj Misia oraz Misio we własnej osobie. O, chcecie się przywitać? Proszę bardzo. Są odebrane. Miały tutaj kilkudniową kwarantannę, bo to nigdy nie wiadomo, co będzie się działo. Był tutaj u nich kowal. Zobaczcie, mają już kopytka zrobione elegancko. Tak. Ciekawi jesteście. Zostały też odrobaczone. Chodzą już tutaj w stadzie z innymi. Bardzo dobrze się tutaj zaadoptowały. Troszeczkę momentami są jeszcze na uboczu, ale widać, że tutaj stado przyjęło je bardzo entuzjastycznie. Chodźcie, pokażcie się tutaj w pełnej krasie. Tak? O. Chciałam bardzo Państwu podziękować. Jak zwykle, bo po prostu bez Was nie byłoby tutaj naprawdę nic. A dzięki Wam, dzięki Waszym dobrym sercom, ta mama ze swoim dzieciątkiem może żyć, może je wychowywać, mogą cieszyć się życiem. Dziękuję jeszcze raz bardzo. Chodź, misiu, pokaż się. Miśka. O, Miśka się drapie. O, pięknie. Pozdrawiamy serdecznie.